Rozbudowa Team of the Week. Zobaczymy, co poleci. Czy jest walkout? Nie ma. Czyli będzie syf. O, to już nawet nie warte poglądania. No raczej nie. 80 Lindberg. Nagrody za pierwsze kwalifikacje do FUT Champions sobie zakończymy, bo to było naprawdę spocenie. Czy pan Tak, to było te. No, było dużo potu. Nie ma co mówić. Mamy złotą paczkę, mamy złotą paczkę, kwalifikacje do finałów. Ciężko udało mi się 3 pod rząd na farcie, ale udało się. I zobaczymy, jaka nagroda mnie za to czeka. Bez walkoutu. Aha. Co to za placek? Dobra, bo teraz zbieram na Tomoriego. Więc może będzie ok. To sell, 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 sell. I to na listę. Dobra. I zobaczmy następną paczkę, może będzie walkout. Nie ma walkoutu. Nie wiem, coś to nic dobrego nie będzie. Nawet nie będę się wysilał. No i to też na listę, dobra. Chciałbym wam pokazać skład mój, bo trochę się pozmieniał. Cyk, cyk. Mam tak. Kvaratskhelia Inform trafiony. Leo Messi kupiony za 43 tysiące. Naprawdę bardzo dobra karta. Rafinha już był, to trafiony. Pedriego sobie kupiłem za 15 tysięcy. Dybala kupiony za 25. Też dobra karta. Enzo Fernandez też spoko może być. I tutaj Spinazzola. Tutaj ten. I sobie Varana wyelewowałem i naprawdę jest kozakiem. Mogę wam polecić. Ewolucja do tempa plus kotwica lub jakiś shadow i on naprawdę śmiga zarąbiście, nie? No i Molina. A Messi naprawdę opłacalny. Dobra, to było na tyle. Na razie.